Cała ta strefa, o tym moglibyśmy długo opowiadać, przez 2 miesiące była wykonywana przez naszych pracowników. Przede wszystkim przez pana Arka. Oczywiście pomagała młodzież, widać to zresztą, można sobie zobaczyć, jak te prace wyglądały. I tak naprawdę jedynym kosztem to były koszty materiałów. Od każdego kawałka trawy, poprzez płot, poprzez tą wiatę, którą widzicie, wszystko wykonała młodzież pod naszym oczywiście nadzorem i oczywiście przez nas, tak? Dlatego bardzo się cieszę. I tutaj jest bardzo ważny taki też moment, chciałem pokazać, że mamy własne logo. To logo było początkiem, przyczynkiem do tego, aby powstała ta strefa. Rok temu ogłosiliśmy konkurs na logo internatu. Nasza młodzież pracowała, wymyślała różne koncepcje, ale żeby było śmieszniej, to logo, które zwyciężyło, które mamy teraz na koszulkach, wymyśliła uczennica z pierwszego roku. Tą młodzież można zmotywować do pracy i ona chce robić, tylko trzeba im pokazać. Trzeba samemu czasem wziąć się do roboty i można piękne rzeczy tworzyć. Oczywiście na koniec chciałbym tutaj podziękować pani dyrektor, bo dzięki tej współpracy między nami możemy tworzyć takie fajne rzeczy, mam nadzieję, że nie ostatnie. No i oczywiście podziękować zarządowi, panu staroście. Panie starosto, dziękujemy, bo gdyby nie środki, nie bylibyśmy w stanie tego wszystkiego zrobić, za co bardzo dziękujemy.
Przede wszystkim chcę wszystkim pogratulować, a w sposób szczególny Kamilowi, bo ja widziałem, z jakim entuzjazmem Kamil do tego podchodził, jakie miał oczekiwania. Widziałem, jak tu kiedyś, jak często tu przyjeżdżam, to widziałem, jak malował tą konstrukcję, tą taką konserwował, więc to jest jego ogromne zaangażowanie. Dziurę w brzuchu nam ciągle wiercił, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące internatu i te prace, które tutaj również zrobiliśmy, bo przecież niedawno skończyliśmy tą rampę za 75 tysięcy złotych. Ten plac jest tutaj też zrobiony, więc to fajnie się wszystko wkomponowuje. Cieszę się ogromnie, że w tym młodzież uczestniczy, bo ta szkoła naprawdę oferuje najwyższe możliwe warunki. Nauczyciele są świetni, ludzie tacy jak Kamil widać są zaangażowani, dyrektor jest <laughs> zaangażowana i aktywna, więc jest kapitalny zespół i za to wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. A Kamilowi w sposób szczególny, bo to jest jego żywioł. Wszystkiego dobrego, Kamil.